Witam serdecznie. Gramy w Squid Game. Zapraszam do oglądania. Dobra, idziemy. Pierwsza konkurencja, więc idziemy zrobić selfie. Okej, czekamy. Biegnę. Jest! Udało się! Dobra, to są ci, którzy umarli i trzynaście osób aż umarło. Kolejna konkurencja. Idziemy do grup. Idziemy grupy zadecydować. Jestem w tej grupie i zaczynamy. Teraz moja konkurencja była i teraz tego bacona. Baconie szybciej! Wreszcie. No i się udało. dwadzieścia pięć monet w mojej kieszeni. Idziemy zobaczyć coś. Tak w ogóle zatańczyłam z jakąś babą, bo chciała. O! Guten Morgen, guten Morgen. To są ludzie, którzy umarli. Dobra, y, idziemy na następną konkurencję. Aha, i stało się bicie, więc stoję na najwyższym łóżku, żeby mnie ludzie nie zabili. Biedna Lexi Chaplin. Przetrwałam, a to są ludzie, którzy umarli. Dodają monetki. Idę. A i powiem wam w ogóle, że ja już kiedyś grałam w Brookhaven, ale takie Brookhavenowskie. Kamila Harnaś organizowała. Teraz gram takie. Na, na, na. Dobra, jestem już w pokoju.
Guten Morgen, guten Morgen. Biegnę za baconem. Guten Morgen. Znowu jestem z jakimś dziadem, jakaś Martinka. Maratka. Jeden, jeden, jeden. Jeden. Wiedziałam, że jeden. Guten Morgen, guten Morgen. Jestem. Czekamy, aż każdy wejdzie. Przetrwałam i tu są monetki. Oczywiście gramy dalej. Idziemy do następnej konkurencji. Mam nadzieję, że to wygram. Ej, ej, dobrze miałam. Dobra, dawaj, chłopie, kręć. I... No nie, gra dalej. No okej, proszę czerwony. No nie. Dziadzie ty. Dobra, mam nadzieję, że teraz. Jest! Jest, jest, jest! Jest! Jej, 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 jej. Idziemy dalej. Na ostatnią konkurencję. A nie, jeszcze dwie. Dobra, szkło i pamiętam, że Squid Game, że trzeba się wypychać. Okej, okay, przeszłam i teraz ta ostatnia. Więc nie zdobyłam pieniędzy. To na tyle, pa!